Witam, zapraszam na zapowiadany w poprzednim filmie fragment nagrania kolejnych manipulacji szczytyńskich. Wpierw jednak sugeruję obejrzeć sobie całą playlistę przedstawionego w niej sporu, który szczytyńscy sami wywołali. W tym filmie samo nagranie, bez mojego komentarza. Życzę owocnych, samodzielnych przemyśleń, kto jest kto i co z tymi szczytyńskimi jest nie tak. Natomiast następny film już z moim komentarzem, to samo nagranie, aby ostatecznie zakończyć i wskazać, jak wielokrotnie dokonywali manipulacji.
No, słuchajcie. Szambo po prostu wylewa się, ale to nawet się nie wylewa, tylko tryska, tryska szambo. Podobno to u nas na grupie Uwiolci wylało szambo, <laughs> natomiast to szambo tak naprawdę to cały czas wylewa, a nawet po prostu taką fontanną po prostu wywala na pewnych kanałach. Nie będę robić reklamy. Można to też nazwać żygowinami.
Bezpieki
Wiecie co, tak, ktoś, kto reprezentuje ze sobą taki poziom, gdy po prostu zaczyna tupać nóżkami i nic mu z tego nie wychodzi i nie ma za dużo takiej reakcji, jakiej się spodziewał, a wręcz reakcja jest odwrotna i zaczynają się epitety na najniższym poziomie, czyli wyrazy, słuchajcie, takie niecenzuralne,
pod naszym adresem.
męskich genitali powiedzianych w sposób bardzo ordynarny i pod naszym adresem, to według nas jest niegodne żadnego niebocentryka, żadnego Polano, a wręcz jest demaskujące danego osobnika i w ten sposób zachowują się właśnie służby. Tutaj się wymaga od nas przede wszystkim przeprosin i to nie jest tylko, wiecie co, to nie jest tylko w wykonaniu tegoż osobnika, ale
To nie jest jedna osoba.
to nie jest jedna osoba, która domaga się od nas przeprosin i <laughs> wychodzą takie ciekawe właśnie kwestie, nie? Wygląda na to, że buntownicy żądają od nas przeprosin pod byle pretekstem. Te przeprosiny muszą według nich wyjść z naszych ust. My mamy przepraszać za coś, gdzie my nie czujemy się winni.
Jeśli my kogoś zdemaskowaliśmy, powiedzieliśmy konkretnie, czym jest maska żaby, czym jest mundur, dlaczego ktoś przywdziewa mundur. Mnie tutaj się demaskuje rzekomo i mówi się, że oczywiście, że ja jestem ta zła. <laughs> To jest w ogóle stara płyta, zdarta stara płyta. Ta płyta się pojawia, odkąd tylko jesteśmy razem z Mariuszem, a to już jest kilka lat, to ta płyta się od czasu do czasu tak cyklicznie pojawia i zawsze jestem to winna ja. W porządku, okej. Kiedyś wieszano psy na Mariuszu, teraz się wiesza psy na mnie. Ci sami, którzy kiedyś wieszali psy na Mariuszu, teraz przerzucili się na mnie. Zawsze, słuchajcie, jakąś narrację się robi, nie? Dokładnie ci sami. Teraz oni twierdzą, że Mariusz jest okej, ja jestem nie okej. Więc po prostu, ale jak im puszczają nerwy, to nawet mimo tego, że ja jestem winna i ja jestem ta podła, no to takie inwektywy słowne, epitety bardzo obraźliwe idą w kierunku nawet mego męża. Z ust właśnie tego osobnika. Więc wiecie, to jest taka stara, zdarta płyta po prostu. Nawet mnie nazywano, że jestem demonem seksu, że ja po prostu seksualnie Mariusza po prostu tutaj zniewoliłam i on już od tamtej pory po prostu zniewolony tym seksem nie jest sobą już nigdy więcej po prostu. No, wiecie, to tak sobie można pół żartem, pół serio porozmawiać, natomiast wiecie, do czego tutaj się nas zmusza. Ja dokładnie przewidziałam, co się wydarzy. I kilka miesięcy temu dokładnie nagrałam się i powiedziałam, co to będzie z tym mundurowym, który po prostu pokazał się w mundurze, w filmie niebocentrycznym, jako najemnik. Żaden najemnik, nie zmienimy tego zdania, żaden po prostu
W haniebnej wojnie.
ktoś, kto idzie do wojska po to, aby zarabiać pieniądze. Nikt po prostu, kto się pokaże w mundurze, w filmie niebocentrycznym, w jakim celu? Ja już o tym mówiłam. Ja powiedziałam w ogóle całe swoje odczucia.
Co zostało zgrane i co zostało wykorzystane do zrobienia jakiegoś tam filmu paszkwilowatego, próbującego dyskredytować Królewską TV, gdzie w ogóle tylko winni się tłumaczą, natomiast wszystko to, co ja przewidziałam, to ten osobnik zrobił. Dokładnie to, co ja przewidziałam, to on zrobił. I o co tu chodzi? Bo dyskusja się nie kończy. My powiedzieliśmy co do tego, że ta osoba kryła się za taką a taką maską, a taka i taka maska, czy taka postać, to co sobą reprezentuje. Nie powiedzieliśmy nic na jego temat publicznie. Jedynie tutaj było powiedziane, nawet było niewymienione, o kogo tak naprawdę chodzi. Wszyscy wiedzieli, że gość w mundurze w filmie pseudo-niebocentrycznym, wszyscy wiedzieli od razu, o kogo chodzi. Nikogo nie wymieniliśmy z nazwiska. Nikogo nie wymieniliśmy z nazwiska, powtarzam. Natomiast tutaj próbuje się nas wciągnąć po prostu w jakieś szambo, gdzie my mamy dyskutować z kimś, robić jakieś, słuchajcie, filmy i dyskutować z kimś albo, nie wiem, prostować komuś rogi. My nie mamy już nic więcej do powiedzenia. Nie mamy już nic więcej do powiedzenia. Powiedzieliśmy to, co mieliśmy powiedzieć. Facet się zdemaskował kilkukrotnie. Wszystko to, co powiedziałam wtedy, wszystko zrobił od A do Z, z tym, że dorobił sobie swoją jakieś wytłumaczenie kolejne, że mimo wszystko, że ja tak powiedziałam i ja to wszystko przewidziałam, to on i tak mimo wszystko musiał ten film nagrać i on tak musi robić te filmy i on tu jest, on tu jest oczywiście, on tu jest, bo on powiedział, że on tu jest.
I będzie korzystał z materiałów.
I będzie korzystał z materiałów, nie? Więc <laughs> wiecie co, mnie jak gdzieś nie chcą, no to po prostu tam nie wchodzę, bo ja mam swój honor. Ja nie jestem taka, że mi plują w twarz, a ja mówię, że deszcz pada. Więc tu też jest brak po prostu honoru.
Ale okej, to jest indywidualna sprawa. Wiecie, do czego zmierzają te działania? Przede wszystkim te działania zmierzają do tego, żebyśmy my nie kręcili dla was filmów, nie dociekali prawiedy, tylko żebyśmy się wdawali w jakieś chore dyskusje. Nie będziemy tego robić. Nie. To jest oczywiście moje credo, a Mariusz powie swoje credo.
Zaraz coś.
Po drugie, wiecie, do czego cały czas się zmierza? Bardzo buntownie kole w oczy to, że my prowadzimy Telegram. Bardzo. Ich po prostu, oni dostają białej gorączki. I nawet jeśli ktoś sobie tam będzie mówił, że on i tak będzie siedział na tym Telegramie, nie po to, żeby korzystać z wiedzy, bo jak widać, nie po to on siedzi, żeby korzystać z wiedzy, prawiedy, nawet nie potrafi powiedzieć prawieda, bo go to w oczy kole i nie umie tego wypowiedzieć. Nie po to on tu jest, tylko po to, żeby kontrolować. On nie jest tu po to jeden z drugim, z piątym, czy z 28., czy nie wiem, 50. Nie jest tu po to, żeby korzystać z tej prawiedy. Oni prawiedę mają w nosie. On nawet nie rozumiał tej prawiedy, bo żeby cokolwiek zrobić, te swoje filmy toćka w toćkę, dokładnie słowo w słowo, które powiedział Mariusz, to on musiał się z nami przez miesiące konsultować. I cały czas było wypisywanie mailów i pytanie dokładnie, bo on nawet tego nie rozumiał, on nawet nie potrafił zrobić swoich filmów z własnego serca. On mówi, że jemu z serca to wypłynęło. Nie, on się we wszystkim musiał konsultować z Królewską TV. A więc on nie po to tu jest, bo on tego nie rozumie i on tego nie zrozumie. I wiążąc Królewską TV, dogmaty Królewskiej TV, prawiedę, łącząc z jakąś polityką, która jest nierządnicą zresztą, to się pokazuje właśnie, że się kompletnie nie rozumie niebocentryzmu czy prawiedy. Więc po to właśnie te wszystkie paszkwilowate filmy się pokazują. Teraz to będzie sensem życia tego gościa. Po prostu on będzie robił paszkwile i tak, został zdemaskowany i on musi wytupać nóżkami co swoje.
Bo został zdemaskowany. Bo jest agentem Lucyfera.
On po prostu, gdyby mógł, to by przyszedł z kałaszem i by, kurde, rozwalił towarzystwo Szczytyńskich.
Bo z niego ta cała złość już eskalowała. Zaraz po tym filmie, gdzie powiedzieliśmy, co reprezentuje maska żaby. To z niego po prostu, z jego ust w tym momencie wypłynęło szambo i on się pięknie zdemaskował. I ludzie, którzy do nas pisali maile w tej sprawie i mówili właśnie, że on się zdemaskował, oni zrozumieli, kim on tak naprawdę jest. I wiecie co? Gówna się nie rusza, bo jak się gówno ruszy, to śmierdzi. Po prostu trzeba to zostawić. I ktoś tu wymaga, zwłaszcza od Mariusza, żeby oglądał te paszkwilowate filmy. Nie. Mariusz się sam zaraz wypowie. Ja na pewno tego nie będę oglądać, <laughs> bo mnie to szkoda czasu, żeby oglądać filmy ustawkowe, bo to jest wszystko ustawka po to, zmanipulowane po to, żebyśmy my się zajmowali szambem, które po prostu tryska jak fontanna w tym momencie.
Zmanipulowane.
Nie będziemy tego robić. Nie. Co do mojej osoby, ja już się przyzwyczaiłam, że tak jak już wspomniałam, że na mnie się tutaj psy wiesza teraz, na mnie. Kiedyś wieszano psy na Mariuszu, wieszano psy na pani Beacie, teraz się wiesza na mnie. Tutaj się mnie oskarża, że po prostu jakaś przyjaciółka podszepnęła, że ja oskarżyłam tego osobnika żabicznego. <laughs> Na pewno nie. I tu nie o to chodzi.
Powiedz, że ja zaraz powiem, o co chodzi.
Mariusz się zaraz nagra i zaraz powie, o co chodzi. Natomiast jak się nie wie, czym psa uderzyć, to się zawsze kija znajdzie albo się kopnie tego psa, cokolwiek. Jeśli chodzi o usuwanie komentarzy. Nie usuwam komentarzy tego typu. One się same usuwają, jeśli nawet mnie się usuwają, jeśli się zamieszcza link i nie ma to nic do rzeczy z żadnymi ustawieniami. Nie ma to nic do rzeczy, bo są takie komentarze i z takimi linkami, że potrafią przejść. No a ten akurat nie przeszedł. A dlaczego nie przeszedł? Żeby facet miał po prostu argument. Że ja jako moderator wszystkich po prostu komentarzy, telegrama, to ja celowo usunęłam. Ja usuwam komentarze te, które są obrażające albo nas, albo widzów Królewskiej TV.
Również kiedy blokuję danych osobników, którzy zachowują się w sposób niegodny, no to wtedy też całe komentarze po prostu na chwilę obecną się usuwają, bo kiedyś było zablokuj użytkownika, a teraz jest ukryj użytkownika, więc siłą rzeczy wszystko po prostu znika. Natomiast tego komentarza ja nie usunęłam, bo go nawet na oczy nie widziałam. I nie wiem, kiedy to było, ale nawet na oczy tego komentarza nie widziałam. Zresztą ja tutaj się nie będę tłumaczyć, bo mówiliśmy niejednokrotnie, a tutaj ktoś po prostu koniecznie chce zawrócić Wisłę kijem. Powodzenia. Proszę nas nie wkręcać w swoje bagienko. Proszę sobie tam, tak jak to robią żabki, siedzieć w tym błotku i tam się grzać w tym błotku i róbcie sobie co chcecie. A nas proszę już więcej nie wkręcać. My nie zamierzamy oglądać tych żygowin. Do widzenia i nie będziemy uczestniczyć po prostu w tej nagonce na Królewską TV i na Szczytyńskich. Żegnam. Pa!
No słuchajcie, teraz mam tutaj dorzutkę do tego, co Wiola się nagrała i myśmy odpowiedzieli już mailowo temu osobnikowi, bo to chyba ten sam agent, albo jest to może jakiś drugi agent, jakiś tam wymiocinowiec, ale dobra, to nie ma znaczenia. Wiecie co, o co tutaj tak naprawdę chodzi? Powiem wam historię, która dotyczyła pierwszych moich niebocentrycznych filmów. Tak samo zaczęły się ordynarne wyzwiska. Pierw były komentarze, a później jak zaczęto robić filmy, leciały wyzwiska, epitety, wręcz już po prostu co najmniej niesmaczne i się to ciągło przez 2,5 roku. I to po prostu dotyczyło spraw technicznych niebocentryzmu. Leciały określenia, każdy film był manipulowany. Tak był manipulowany obrazem, słowem. Po prostu nad tym pracował sztab agentów, którzy nad tym pracowali, żeby nikt nie poznał prawiedy. I poza tym później, jak już po prostu skończył ten agent, znaczy to on nie jeden, to poszli w ruch ezoterycy, czyli tu działało już cały po prostu mechanizm. I teraz powiem wam, w ciągu tych 2,5 lat ktoś Zadał mu pytanie pod jego jednym z wymiocin, tych wymiocin filmowych, to po prostu znowu pan musi mieć jakiś osobisty stosunek do pana Mariusza. Dobrze. A tamten nie, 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 on tylko tam nie lubi kłamstwa, tego, tamtego, oszustwa, to. Napisał, ale bardzo ja to zdążyłem przeczytać i pewnie ten komentarz do dzisiaj jeszcze istnieje, mimo już po prostu takiego dużego okresu czasu. To było 2004, 14, 15, gdzieś tak. Albo nawet 16. Ale słuchajcie, to nie ma takiego i to jest bardzo charakterystyczne. Teraz jest powtórka z rozrywki. Po ezoterykach, no to były zamachy, no to już wiadomo tak. Ale powtórka z rozrywki, czyli następuje powtórka tego, co było na początku. Ale głównie o co chodzi? Dlaczego ten komentarz wtedy był tak napisany, a teraz jadą ostro? Wiola tutaj wytłumaczyła, o co chodzi. Teraz jadą ostro. Telegram za bardzo po prostu wali w żydostwo, w cały pomiot żmijowy, gdzie oni sami są członkami tego pomiotu żmijowego. Ale to w tej chwili jest jakby nie ma większego znaczenia, bo to jest fakt i każdy szczery niebocentryk wie, co to za typy. Ale o co tutaj głównie mi chodzi? Wiecie, że znaczy na podstawie moich przemyśleń, analizy historii, wszystkiego po trochu, dochodzę do wniosku, że ta reakcja, która była na początku niebocentryzmu i teraz, ona jest identyczna i ona dotyczy zamierzchłej przeszłości. I jest to związane z naszą historią z zamierzchłej przeszłości. I to się powtarza na zasadzie standardu jazzowego. To, że pojawia się jakiś jeden agent, później się pojawia drugi agent, czy tam agenci, powiedzmy, zwolennicy jednego, drugiego, czy tam grupy jednych i drugich, to nie ma znaczenia. Dotyczy to zamierzchłej przeszłości.
Słuchajcie, tych dalszych szczegółów to nawet nie chcę mówić. Być może szczerzy niebocentrycy domyślą się, co się działo wtedy w Europie i co się mogło dziać, zbuntować i co się działo wtedy między Scytopolanami a buntownikami. I to po prostu odbiło się u nich tak piętnem na spaczeniu umysłu, że oni nie mają innego wyjścia, tylko tak reagować. To jest po prostu swoista zemsta za to, że poszli kiblować na 1000 lat. A jeszcze wcześniej też poszli. Ale wracali po prostu. A więc widzicie, to wszystko ma swoje odbicie w historii. A to, że teraz to się tak dzieje, to jest po prostu, to jest normalnie, to jest istna paranoja. Oni się boją. Co to jest paranoja? To jest strach. To jest mania prześladowcza. Ich prześladuje to, że tutaj na Telegramie ze swobodą wypowiedzi, tak, bo tak na YouTubie to już tak nie powiesz, tak sobie tak swobodnie tam powiedzmy nie pojedziesz po Żydach, po różnych tam powiedzmy pomiocie żmijowym i tak dalej. To po prostu tutaj jest to bardziej dosadnie wszystko powiedziane i do tego to ich doprowadza do szału, do wściekłości. No i teraz po prostu odzywają się sprawy historyczne. Natomiast ci, którzy to realizują, no, użyteczni durnie, to oni po prostu, oni nawet tego nie rozumieją. Tak samo jak nie rozumieją niebocentryzmu. Dlatego musieli się z nami przez co najmniej pół roku konsultować, jak zrobić film niebocentryczny. Nie, no to już jest paranoja do sześcianu, ale tak sobie męczą się, no, męczą się, no to się będą męczyć. No słuchajcie, zawsze widmo szubienicy jest przed nimi, oni mają to przed oczami. I nie ma bata. Oni mogą się ewentualnie dowiedzieć długość i jakość sznura, na którym zadędają. Przypomina się maj 1944 roku i ambasada brytyjska w Ankarze. Kiedyś się nagrywałem na ten temat. A więc słuchajcie, W tym momencie po prostu cele takich są, no to już wiele, wiele tutaj powiedziałem, one są, ale słuchaj, cele są o wiele głębsze i sięgają dalekiej przeszłości. Ale ze względu na, powiedzmy, na pewne rzeczy ja po prostu nie będę nawet wypowiadał się, co się wtedy stało i jak się stało i dlaczego tak to po prostu... Dlatego są reakcje dzisiaj w tych takich użytecznych durniach, którzy nawet nie wiedzą po prostu, co oni robią, bo nimi zimny, tak po prostu zimny i... Co to jest to? Zimny plus grzyb, tak nimi czepie po prostu, jak może, no i oni wykonują posłusznie tą swoją, powiedzmy, wolę Lucyfera i tak muszą robić. No tak będzie do samego końca, więc tutaj co? <laughs> Natomiast no co? My się zajmujemy prawiedą, a oni się zajmują wymiocinami. No to manipulacje, tam inne rzeczy i tak dalej. Cecha charakterystyczna każdej agentury. No ale dobrze. Dobrze, żeby niebocentrycy wiedzieli, że to ten oddźwięk ma swoje pokrycie w historii. My to wiemy, natomiast państwo tutaj szczerych niebocentryków zachęcał do przemyśleń, a być może po prostu, może ktoś z was pewne rzeczy zrozumie. No i to chyba by było wszystko, ponieważ tak, ten mail przyszedł, no to myśmy powiedzieli, no mam więcej nic do powiedzenia, po prostu to no i tak to się długo <laughs> nagrywałem, słuchajcie. To i tak dużo, <laughs> ale jak już tak tego, sprawa po prostu się w ogóle pojawiła, a nie chcą koniecznie, nie chcą, koniecznie walczą z Telegramem. Chcą, żeby tutaj, żeby się mnie nie wypowiadać.
Najlepiej, żeby tak, zlikwidować ten Telegram, nie?
Tak. No ale dobrze, słuchajcie. Oni mają swoją rolę do odegrania.
Ale oni też chcą, żebyśmy my zrobili film na Królewskiej, na YouTubie i żebyśmy zajęli tam czas antenowy na wywalanie szamba.
Na Żegowiny.
No, dokładnie.
No, dobrze, no słuchajcie, my nie będziemy...
No na pewno taki film się nie pokaże.
<laughs> Spokojnie. To niech się tam... No słuchajcie, 1, 2,5 roku miał czas. Pytanie, jak długo ten będzie miał czas? I że to jest on, bo to jest jeden, a pytanie, czy on jest jeden? <laughs> No właśnie, najciekawsze, czy on jest jeden.
To według mnie to jest cała agentura zorganizowana i przygotowana. Ale dobra, słuchajcie, koniec męczenia kotka za pomocą młotka. Koniec to już w ogóle tego, to takich rzeczy. My się to już nie będziemy w takie tu, że wiecie, o co chodzi. Sprawa historyczna niebocentryzmu, a historia zawsze lubi się powtarzać. I ona nie tyle się lubi w tej chwili, tylko ona się już powtarza. No i już, dokładnie. Dobra, nara.